Kurwa, złapałem go jeszcze. Siema kurczaki, z tej strony Vazi Xas, wasz naczelny kogut. Słuchajcie, gramy Urgotem, granie jest sobota, streamek jest odpalony, bo trochę czasu wolnego tutaj pod wieczór miałem, no to czemu nie odpalić sobie streamka. No i oczywiście zapraszam was wszystkich na mojego streama jutro w niedzielę. Czyli jak to będę mówił, no to już będzie niedziela o 18:00, będzie odpalony streamek od 18:00 do 22:00, plus minus. Zobaczymy, jak jutro będzie szło, bo ostatnio chujowo szło, dzisiaj też chujowo idzie. I w sumie spadliśmy do platyny 4. Kurwa, byłem prawie w platynie 1, nie? Kumacie? I kurwa, jestem w platynie 4. No taki kurwa spadek. To jest masakra. Nie wiem. Nie wiem, od czego to zależy. Nawet jak gram dobrze topa, dobrze mi idzie, to za chwilę pojawia się team. Każda linia przepierdoliła i po robocie, kurwa. Nie, to jest... Mówię wam. Katorga. Ale ładnie został wyjebany. Widzieliście, jak to ładnie? Kurwa, jakie to w ogóle szybkie jest. Widzicie to? Ile to ma speeda? 345. No nie mówcie, że 15 jednostek speeda jest kurwa szybsze. Takie szybkie. Ja jebie, nie? O nie. Wiecie co? Jeszcze WW. Jeszcze WW w przeciwnej drużynie. Jak to się nawiduje, to idźcie w... Śmiesznie, gościu prawie się wyleczył cały już, nie?
Zawsze trochę tego damage'a brakuje, nie? Może jakbyśmy... No i zabrakło many. Dobra, zabiła go. Elegancko. O, jeszcze kurwa. No, może wygramy <laughs> i wejdziemy do platyny 3. Super, wow. Naprawdę gra potrafi dobić człowieka. Mówię wam serio. Dobra, on ma 14 farmy, my mamy 31. 31 tego. No nie ma źle, nie ma źle. Idzie do nas? No. No kurwa. No co za uparta bestia, nie? Może trochę zagramy pod innego builda. Nie będziemy może stack robić. Dlaczego on się tak wbił na mnie? Kurwa, dobry gościu. Tak ze mną wchodzić w wymianę, nie? Kurczaki? Naprawdę takie niebezpieczne dla niego, no ale najwidoczniej nieustraszyciel. O. Teraz ja się dałem tak ładnie dostać. No, tego ulta musimy zdobyć. Chyba zrobimy... Kurwa, Urgot na speedzie, nie?
Przeciwnik pokonany.
Dobra, gość się wywalił. No nie, no ten Cho'Gath został tak zdominowany. <laughs> O nie. Jakby nie mógł defensywnie zagrać. No, przydałoby nam się cofnąć. Granie chyba nas nie zabije. Chyba nie. Ale WW może już nas zabić, no. Widzieliście? Kurwa, pieseł już biegł. Kurwa, myszka mi przechodzi na tamten, ten. No co za pies? O. Śmieszne mnie. Niestety was przykrością muszę was tutaj... O, dobra. Będzie chwilowa ciemność. Już? Już. Lepiej? Lepiej. Zadowoleni? Jak najbardziej. No idziemy do niej, no musimy i musimy. Ja wiem, kurczaczki, że na topie się fajnie siedzi i nic się tak naprawdę nie robi. Tylko się farmi. Ale no kurwa, pij, ale chociaż. No, kobito, ja tracę farmę. No nie mam ulta. Jestem ciekaw, czy on ma tego na mnie. Ma ulta. Nie, jeden stack, na bank ma. Bank ma ulta, nie będziemy chyba się tak... No tak bez ulta to tak średnio.
On i tak się wyleczy. Ajajaj, ajajaj. Yasuo 2-4. Elegancko. Kurwa, złapałem go jeszcze. Nie. Kurwa, złapałem go jeszcze w ostatniej chwili. Ojej. To jest bardzo łatwy meczyk, no. Ten człowiek w ogóle jest jakiś taki pobudzony strasznie, nie? Masakra. Co za gość. Kurwa, ta wieża. To jeszcze prawie mnie zabiła, nie? Nie no, no kurwa, <laughs> widzieliście tego WW? <laughs> Jebaniutki. No nie podejdziemy, bo nas zabija. Pytanie, co on tam składa ciekawego. No. Olipka. 64.
Tak zastanawiam się, czy bardziej... No bo na to samo wychodzi. Z drugiej strony to nie trzeba celować, to po prostu włączasz i napierdalasz, nie? Ty, w ogóle kurczaczki, tak spojrzałem na swoje staty, to my mamy już 3-0. Jak tu ładnie poszło nam. Czy to ten niski poziom? Dobra. Lepiej trochę tej many stracić niż hapsa. O, wyjdzie. Uła! Stresujące te walki są. No, nie da się ukryć, że ten czarny tasek wiele tak zrobił, nie? Elegancko zagrał, sytuację. Dobra, my rozwalimy sobie tą wieżę. Pik, pak. I po wieży. My się cofnijmy, już 5-0. Złożymy sobie może te obuwie Merkurki. Tylko tak teraz czekajcie, no zobaczmy. To tylko Chogath, no ale Chogath czy będzie miał takie gigantyczne obrażenia? To będzie dobre, w szczególności na Gina. Tak, i sobie zróbmy. I pójdziemy sobie w tego <laughs> od razu. Hydrę. A jak złożymy hydrę, to jak szo? Tak widziałem ostatnio na gościu grał Urgotem. I właśnie nie składał tego stajaka. I tak, no dobra, no to możemy spróbować. I też nie budował tych butów prędkości, co ja przeważnie zawsze to robię, nie? Ładnie kurwa dostał. Zajebiście wręcz.
No nie było szans, nie? No nie było. Już chciałem reportować Yasuo 3-6. Ładnie, ładnie. <laughs> No ale w sumie pierwszy raz mi się zdarzyło już od dłuższego czasu, gdzie przeciwne Yasuo tak ładnie po dupie dostaje, nie? Bo zawsze to jest tak, że tepiemy się czy nie tepiemy się, tepiemy się czy nie tepiemy się, tepiemy się. Że po dupie, bo przeważnie to każde Yasuo to tak elegancko gra, nie? Dawaj, dawaj! Kurwa, tak blisko! Widzieliście to? Myślałem, że jeszcze go kurwa ugram, nie? No nie wierzę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
A jak bocik? 7-1 Jhin. Jakiś Bartuczka sobie ładnie ciśnie. To zawsze musi być pod górkę. No zawsze, ale to zawsze musi być pod górkę, nie?
Przywoływacz się rozłączył. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No i się tepie, nie?
Przeciwnik jest legendą. Przywoływacz wrócił do gry.
Dobra, my sobie weźmiemy tego topa. No i w sumie będziemy puszować tego topa non-stop, aż do Inchi dojdziemy, nie? Może się nam uda. Kurwa, WW też będzie pojebane. Do zabicia.
Zniszczono twoją
Ja wiedziałem, że tak będzie. Nie zbanowałem WW i nagle...
No jeszcze na sole jestem w stanie go... Na sole jesteśmy w stanie go zabić, ale... Dobra, 50 golda to już będziemy mieli hydrę. Kurwa, ale ten...
Przeciwnik pokonany.
O, ładnie ich tam złapali. To jest zajebiście, nie? Gościu też tego Chogatha wziął. Zajebista animacja. Takie smaczki. Dobra, co ja miałem iść? Ja miałem iść na topa.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Ten jeszcze bot może wiele zagrozić. Dawaj, dawaj, puszuj. Dobra. Przyspieszyła tylko.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Przeciwnik jest legendą.
Ten dżin naprawdę pojebany jest. My w międzyczasie bierzemy ich topa. <laughs> Po cichutku, po cichutku bierzemy sobie tylko topa.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No, jeszcze wzięliśmy.
Ja pierdolę, serio? Czy ten... Ja, jej skill tak działa? Widzicie? Każdy praktycznie skill kontroluje ulta Urgota, nie? No masakra, no masakra. No weźmy tą farmę jeszcze, zanim pójdziemy do domciu. Tak właśnie zastanawiałem się, dlaczego ją nie przestraszyłem, nie? No bo w sumie powinienem. To taki... A taki chuj, nie? Dobra, nie chce mi się chodzić. Serio, nie chce mi się. Idziemy się tepać. <laughs> Widzieliście? Jak już mnie złapali, to ja nawet nie miałem szans. No najmniejszych szans. Cokolwiek się uszyć, nie? Już było ten. Dobra, zabiła ją. Dobra, zjebali ich.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Unicestwienie.
Patrzę, jak kurwa mój push zrobił miód. Nie? Ty, łatwa gierka wyszła z tego. I to elegancka nawet. Dzięki, kurczaczki, za obejrzenie. Was zapraszam na kolejne odcinki, jak i na wszelkie streamy. Wpadajcie, pogadamy sobie, pogramy i będzie super, mówię wam. A tak, bardzo dziękuję za obejrzenie ponownie i żegnajcie się. Cześć.